Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam Was dzisiaj na materiał z World of Tanks. Tak, wiem, mam świadomość, że ostatnio World of Tanks nie było, była inna gierka, ona zresztą będzie się pojawiała też w kolejnych dniach na moim kanale, aż do momentu, kiedy ją całą przejdę i zakończę z nią zabawę. Słuchajcie, no musiałem zrobić sobie kilka dni wolnego od World of Tanks, kilka dni przerwy, dlatego że już nie byłem w stanie, słuchajcie, zdzierżyć tego, co w tych bitwach się odwala, ty, tego, tych oparów absurdu, które dochodzą po prostu już do granic absurdu i nie jestem w stanie po prostu samym wotem jakby tutaj z wami się dzielić i funkcjonować, bo po prostu bym ześwirował. No, to, co się w tych bitwach dzieje, ja nie potrafię tego wytłumaczyć, to przechodzi moje w ogóle pojęcie. Nie kumam w ogóle czaczy, nie wiem, co ten Wargaming odwala. Zresztą nie wiem, czy zwróciliście uwagę, żeby nie było, że tylko ja tak narzekam, że no jakoś tak się dziwnie składa, że coraz więcej osób, youtuberów, graczy, którzy gdzieś tam się wypowiadają, twierdzą, że faktycznie World of Tanks coraz jest gorszy, coraz bardziej schodzi na psy. Wielu youtuberów w ogóle już zrezygnowało z nagrywania wota, część trochę ogranicza tego wota, więc coś ewidentnie jest na rzeczy. No i słuchajcie, no trudno się nie zgodzić, tak, bo zwróćcie uwagę, że tak naprawdę w tej chwili gra jest tak totalnie nieprzewidywalna, totalnie absurdalna czasami, momentami. Do tego mamy mapy, które są w tej chwili, no już powiem brzydko, do wyżygu nudne. Wszystkie miejscówki znamy, wszyscy wiemy, gdzie jechać, jak jechać i gdzie nie wolno jechać, a gdzie się powinno jechać, więc tak jakby przewidywalność gry, gdzie kto pojedzie, po prostu jest prawie że stuprocentowa. Mapki są małe, nie ma coraz, nie ma większych mapek, więc nie ma możliwości tak naprawdę zmiany i modyfikacji sposobów grania. No i też sama rozgrywka też jest nudna, bo wiadomo, że jak ktoś ma Chieftaina, jak ktoś ma Ebola, jak ktoś ma dziewięćset siódem, wiadomo, że zrobi dobry wynik, tak? Przynajmniej większość graczy tymi czołgami robią dobre wyniki, bo są to dobrzy gracze, bo się umówmy, że te czołgi mają dobrzy gracze, więc oni robią niezłe wyniki. Natomiast cała reszta, całe pospólstwo, cała ta rzesza bidoków, których tych czołgów nie ma, no to się musi męczyć na jakiś mniej, że tak powiem, no chciałem powiedzieć konkurencyjnych, no ale mniej dobrych czołgach, tak, żeby w ogóle cokolwiek ugrać i cokolwiek zrobić, więc jest to też nudne do wyżygu, że tak naprawdę w wocie liczą się Chieftainy, dziewięćset siódem i Ebole, plus oczywiście kołowce, które gdzieś tam latają i robią rozpierduchę. No, zaczyna być nijako w tej grze. Nie ma już takiej różnorodności, jak była kiedyś. Nie ma możliwości zorganizowania jakiegoś ataku z zaskoczenia, jakiegoś objazdu i tym podobnych rzeczy, bo mapki na to nie pozwalają, więc naprawdę, słuchajcie, gra zaczyna być coraz bardziej monotonna, taka jednolita i po prostu taka trochę już niestety nudna, już takie flaki z olejem trochę ciągnione, a jeszcze do tego te wszystkie właśnie głupoty, bzdury i absurdy, które się w tej grze dzieją, dopełniają wszystkiego, więc sorry, wybaczcie, ale nie tylko wotem będę żył, bo nie tylko wotem człowiek żyje i tą grę będę przeplatał po prostu też innymi gierkami. Dobra, ale słuchajcie, dzisiaj będzie filmik z wota, koniec narzekania. Dzisiaj będzie bitewka, słuchajcie, będą gościnne występy. Będzie bitewka na czołgu, którego nie znalazłem, słuchajcie, ani tutaj w drzewku niemieckim, ani tutaj w pojazdach kolekcjonerskich. I prawdę powiedziawszy, nie bardzo wiem, co się z tym czołgiem zadziało. Ja pamiętam ten czołg, wiem, że on był, <laughs> ale słuchajcie, zabijcie mnie. Nie mam zielonego pojęcia, jaka jest jego historia, gdzie on teraz jest, czy on jest do zdobycia w jakikolwiek sposób, czy nie. No, nie sprawdziłem jeszcze tylko ewentualnie sklepu, sklepu premium, ale to możemy zobaczyć, bo może tam jest na przykład schowany i tam go ewentualnie znajdziemy. Ale no chyba raczej bym nie obstawiał, bo tutaj mamy siódemki, bo tak, bitwa będzie oczywiście na siódemce, na czołgu lekkim nacji niemieckiej. Już Wam zaraz, no też go tu, słuchajcie, nie widzę, no naprawdę tego czołgu nie mogę zlokalizować. Nie wiem, co się z nim stało. Dobra, żeby nie trzymać Was w napięciu, pokazuję, czym będzie bitewka, a więc bitewka będzie niemieckim czołgiem lekkim siódmego poziomu Aufklärungspanzer Panther. Czołg znany, prawda? Ja też <laughs> pamiętam go doskonale, ale co się z nim zadziało? Nie mam zielonego pojęcia. I dzisiaj bitewka będzie, tak jak wspomniałem, gościnna. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Mocarny sto jedenaście, który pokaże nam, jak grać tym zaginionym w akcji czołgiem, tym pojazdem, jak zrobić fajny wynik, jak zdobyć fajne odznaczenia i fajne medale. Także słuchajcie, no tutaj też oczywiście nie ma co... Oj, coś mi się tu skrzaczyło. Co pokazywać, słuchajcie, pancerza, no bo jak czołg lekki, wiadomo, wszystko będzie elegancko wchodziło i tutaj nie ma co, co kombinować. Kolizyjny wygląda tak, z przodu mamy, zobaczcie, osiemdziesiąt pięć na górnej płycie, na dolnej pięćdziesiąt, na wieży pięćdziesiąt i tutaj wielki garnek też pięćdziesiąt. Także tak się prezentuje, słuchajcie, pojazd. No i oczywiście, jeśli chcecie zobaczyć, co tam mocarny w bitwie zdziałał i jak mu ta bitewka poszła, to serdecznie zapraszam. No dobrze, zobaczcie, słuchajcie, mamy mapkę malinówkę, losowanie na ósemki, siódemki i na szóstki.
No i po trzy arty z każdej strony, więc kolega też łatwego życia z artami nie ma. No i zobaczmy, słuchajcie, co tutaj też się ciekawego zadzieje, jak tutaj nasz bohater, czyli Mocarny sto jedenaście, rozegra tą bitwę. Na razie tutaj widzę zmierza na prawą stronę, prawdopodobnie chyba tam w te krzaki będzie chciał podjechać, bo tam większość lightów na początku bitwy zawsze zmierza. No i tak właśnie to wygląda. Zobaczymy, ile pojazdów przeciwnika uda się wyspotować, ile będzie uszkodzeń zadanych po spocie. Teoretycznie tutaj jest miejscóweczka bardzo dobra. Jeżeli tutaj sporo pojazdów by się pojawiło, no to jest możliwość zrobienia fajnego wyniku, ale jak niestety w życiu wotowskim bywa, widzę, że na razie jest cisza, nic tutaj nie ma. Żaden czołg się nie pojawił. Zobaczmy, słuchajcie, no kompletnie, kompletnie pusto. O, teraz dopiero mamy T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Poszedł pierwszy strzał z naszej drużyny, więc jakieś uszkodzenia nam już wpadły, ale no to jest skromnie, no to jest, powiedziałbym, naprawdę bardzo skromnie. Początek bitwy i zobaczcie, tutaj nic nie ma. Nie wiem, może ta cała drużyna przeciwna, słuchajcie, pojechała na górkę, no. Tak też by czasem bywa, że w wocie wszyscy jadą w jedno miejsce, tak? Mm, tutaj widzę, że Mocarny chyba już też tak nie bardzo wie, co ma zrobić, celuje w swojego. <laughs> Ale dobrze, że nie można zadawać uszkodzeń drużynowych, więc tutaj mamy sprawy z głowy. Dobra, słuchajcie, troszkę to przyspieszę, bo szkoda, szkoda tutaj tracić cennego naszego czasu na stanie w miejscu. Nas interesuje tutaj akcja. No i zobaczmy, to też się tutaj dalej będzie działo. Tam poleciał do przodu U D E S. My w dalszym ciągu tutaj jesteśmy na spocie. Wydaje mi się, że tutaj kolega by mógł już się przesunąć do przodu, ale się jeszcze wstrzymał i w sumie całkiem dobrze, bo wyspotował teraz lajcika drużyny przeciwnej. Poszły tam buły, już ma prawie tysiąc po spocie. Teraz pytanie tylko, czy będzie jeszcze dokończenie. No, czyżby zza krzaczków? No nie, jednak nie. No dobra, tamten pojazd zniknął. Tu mamy kolejnego gościa chętnego do spota i do przyjmowania bułek. Oddaliśmy jedną pechę, ale odsunęliśmy się od krzaków, więc to jest o tyle dobrze, że nie zostaliśmy wyspotowani po strzale. Pamiętajcie, że jak stoicie za blisko krzaków i oddacie strzał, to automatycznie znika wam kamuflaż pojazdu stacjonarnego, no i niestety zaczynacie być mocno widoczni. Więc zawsze jak odda- będziecie chcieli oddać strzał, to właśnie najlepiej odsunąć się trochę od krzaków, odjechać tak, żeby w celowniku było widać krzaki i wtedy próbować oddać strzał. Wtedy jest szansa na to, że nie zostaniecie wyspotowani, przynajmniej od frontu, tak? No bo różnie to bywa jeszcze z bokami. Kolega widzę cały czas tutaj w tej miejscóweczce sobie siedzi i czeka na jakieś kolejne okazje. Tu się pojawił przez chwilę kolejny zawodnik drużyny przeciwnej, ale niestety nic tutaj się nie zadziało. Póki co na razie mamy, słuchajcie, tysiąc po spocie i sto czterdzieści siedem własnych uszkodzeń. No, bitwa póki co powiedziałbym raczej standard. Nie ma tutaj nic takiego, co by od razu nas mogło tutaj zafascynować i zachwycić. Ogólny wynik dwa trzy, także delikatnie drużyna przeciwna ma przewagę. Dobra, przyspieszmy znowu tą bitewkę. Zobaczmy, co tam się będzie dalej działało. Pojawia się kolejny przeciwnik, pojawia się Udes. On dostaje od razu bułkę na przejeździe. I tutaj widzę, że kolega od razu wykorzystuje też krzaki, żeby gościa skontrować na tym kawałku piachu. On tam prawdopodobnie chciał tego naszego wykończyć, ale jak dostał, no to się cofnął. Teraz wysp-, mamy wyspotowaną Skodę. Strzelamy, drugi strzał, kolejny raz uszkodzenia, jeszcze raz powinno wejść. Być może weszło, nie jest powiedziane, że nie. No dobra, słuchajcie, zobaczmy, co tutaj się dalej będzie działo. W międzyczasie widziałem, że tam ktoś na czacie napisał do naszego bohatera, żeby się wycofał. Nie bardzo rozumiem dlaczego. W sumie no, on tutaj jest po to, żeby spotować, więc gdzie miałby się wycofać? Do, nie wiem, do nasz, Nashorna? No bez sensu by to było, prawda? O, właśnie widać teraz ten, ten komunikat. No dobra, przyspieszmy tutaj znowu. Bitwa, słuchajcie, no nie ma co ukrywać, mocno stacjonarna, tak? Kolega tutaj stoi raczej w jednym miejscu i po prostu stara się wyświecić pojazdy przeciwnika, plus coś ewentualnie strzelić. No dobra, teraz mamy wreszcie jakąś chyba akcję, wyruszamy do przodu. Udes tutaj zasygnalizował, że jak najbardziej jest to dobry pomysł i dzięki temu kończymy Udesa przeciwników. Teraz oczywiście się musimy schować, żeby nie dostać od art. Pamiętajcie, że są trzy, a my jesteśmy lightem. Udes z naszej drużyny no już jest na takim totalnym ogryzku, więc on tutaj chyba za bardzo nie poszaleje. A my tutaj widzę w tej chwili wracamy. Wracamy, tylko teraz pytanie, czy wracamy do tej panterki drużyny przeciwnej, czy może kolega ma tu jakiś inny pomysł, inny zamysł na rozegranie tej bitewki. No dobra, przyspieszmy troszkę jeszcze. Kolega tutaj jedzie.
A, czyli jednak, jednak tutaj wróciliśmy do Skody, bo Skoda się pojawiła. Teraz pojawiło się dwadzieścia osiem H T C, które też dostaje bułeczkę. My już mamy dwa fragi i tysiąc sto punktów uszkodzeń. No, nie jest to może jakaś wartość super, no miejmy na uwadze to, że to jest siódemka, jest to czołg lekki. On zadaje po sto siedemdziesiąt punktów uszkodzeń, tak pewnie średnio. Natomiast tutaj nie można oczekiwać jakichś mega super fantastycznych wyników, jeśli chodzi o ilość uszkodzeń. No ale wydaje mi się, że bitewka zaczęła się chyba rozkręcać. Teraz tutaj szarżujemy raczej, tak mi się wydaje, że szarżujemy na tego T pięćdziesiąt myślnik dwa. Po drodze nasza drużyna rozwala K W sto dwadzieścia dwa, gościa, który mógłby nam przysolić i trochę by nas to zabolało, to bez wątpienia. T pięćdziesiąt myślnik dwa dalej ucieka, odgryza się jeszcze jakimiś delikatnymi strzałami. Teraz mamy rykoszet, my celujemy, bach i gościa nie ma. No i bardzo dobrze, słuchajcie, trzy fragi już mamy, tysiąc czterysta punktów zadanych uszkodzeń i tysiąc czterysta po spocie, także <laughs> wyniki tutaj bardzo, bardzo podobne. Dobra, przyspieszmy znowu troszeczkę bitewkę. W drużynie przeciwnej zostały nam cztery pojazdy, trzy arciochy i jeden czołg. Uda mi się tutaj może jakoś chociaż troszkę, tak, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć M został w drużynie przeciwnej. Zobaczcie, u nich jedna z art zrobiła trzy fragi, a druga jeden, także arciarze widać są ogarnięci. No dobra, nasz bohater mocarny tutaj widzę zasuwa z góreczki na pełnej prędkości pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Aufklärung Panther zasuwa i zaraz zobaczymy, czy uda mu się wyświecić wszystkie trzy arciochy. W międzyczasie T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć zostaje wyspotowany na drugiej stronie i to jest bardzo dobra wiadomość dla naszego bohatera, bo nie musi się obawiać, że tutaj ten czołg go wyświeci. I ma gwarancję, że jeżeli tu wyjedzie, no to najprawdopodobniej wszystkie trzy arty będą wyspotowane, no i będzie można, o proszę bardzo, zrobić trochę uszkodzeń. Jedna arta, bach, schodzi do garażu, tu mamy drugą arcioszkę, już dostała jedną bułkę, my strzelamy, gościa dobijamy. W międzyczasie dostajemy oczywiście bułkę od trzeciej arty, ale już wiadomo gdzie jest, na końcu mapy, więc to już bez żadnego zastanowienia do niej mkniemy.
I uwaga, tak jest, taranik i dobicie. I mamy trzy arciochy zniszczone, koniec bitwy, zwycięstwo. Także widzimy się za chwilę w garażu. Ok, słuchajcie, jesteśmy z powrotem w garażu. No i zobaczmy, co też tutaj naszemu bohaterowi, czyli Mocarny sto jedenaście, udało się w bitwie zdziałać. Oczywiście pierwsze, co nam się rzuca w oczy, no to odznaka as pancerny. Później mamy ogień skuteczny, strzelec wyborowy, zwiadowca, strzelec pancerny, pojedynkowicz, no i oczywiście brutal. No a z medali tych takich, wiecie, cenniejszych, mamy tutaj oczywiście medal Dimitru, to za, roz, za zniszczenie, chciałem powiedzieć, za rozwalenie trzech wstrętnych baboków. Mamy oczywiście specjalistę i mamy oczywiście czołgista snajper. Jeśli chodzi o wynik na tle drużyny, to zobaczcie, zajmujemy drugie miejsce pod względem uszkodzeń i pierwsze miejsce pod względem zdobytych punktów doświadczenia, pod względem expa. Jeśli chodzi o raport szczegółowy, oddanych jest dwadzieścia strzałów, trafiło osiemnaście, siedemnaście przebiło, także słuchajcie, skuteczność naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajna, to mi się podoba. Całkowite uszkodzenia dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt sześć, z naszą pomocą tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden. Zarobione sto dwadzieścia jeden tysięcy, no ale tutaj jeszcze w to wchodzi pięćdziesiąt tysięcy jakiejś nagrody dodatkowej za ukończenie misji. Podstawowy exp, jaki nam się pojawił, tysiąc trzysta szesnaście, a po zastos-, zastosowaniu bonusów cztery tysiące trzysta czterdzieści trzy. Także słuchajcie, taka to oto bitewka, naprawdę dosyć duża ilość odznaczeń i medali. Mimo tego, że sam wynik, słuchajcie, no może pod względem uszkodzeń nie jest jakiś imponujący, prawda? Nie mamy tam czterech tysięcy uszkodzeń, nie wiadomo ile na pancerzu odbitego, ile na pancerzu odbitych uszko-, zadanych... Fu, zamotałem się. Generalnie ile odbiliśmy tam na pancerzu, nie wiadomo jak. Natomiast mamy, słuchajcie, bitewkę, która wydawała się dosyć, powiedziałbym, statyczną, ale zobaczcie, że koniec końców efekt jest no naprawdę całkiem, całkiem fajny. Słuchajcie, no na temat czołgu niestety nic wam nie powiem, bo <laughs> niestety go nie mam, nie jestem w stanie go ani wyświetlić, ani go znaleźć. Także niestety nic na temat czołgu wam nie powiem. Jak widać, jest to czołg lekki. Mam wrażenie, że troszkę tam dynamiki mu brakuje. Tak de facto, poczekajcie, jeszcze zobaczymy tutaj na dane. Zobaczcie, uszkodzenia podstawowe sto trzydzieści pięć, penetracja sto pięćdziesiąt siedem, przeładowanie pięć sekund, czas celowania jeden pięćdziesiąt trzy, D P M tysiąc sześćset dwadzieścia cztery. No, nie są to dane jakieś, powiedziałbym, rewelacyjne, tak? Do przodu pięćdziesiąt pięć, do tyłu dwadzieścia dwa. No, pancerza to tak jak wspominałem, tam raczej nie ma, to nie ma co tutaj kombinować. Depresja działa dziesięć stopni, więc to jest całkiem, całkiem. Kamuflaż Stacjonarnie i no tutaj wiadomo, że to będzie to samo. Mamy jedenaście przecinek sześćdziesiąt dziewięć, a po strzale trzy przecinek dwadzieścia sześć. Także no dane powiedziałbym raczej takie mm, średnie właściwie. Zobaczcie, na sto metrów zero przecinek trzydzieści dwa, a jeszcze ile mamy na tonę dwadzieścia dwa przecinek dwadzieścia osiem koni na tonę, tak? No tak właśnie mi się wydaje, że troszkę tam brakowało tej dynamiki. On się potrzebował chwilę rozpędzić, żeby później móc już z tą prędkością pięćdziesiąt, powyżej pięćdziesiąt kilometrów na godzinę śmigać. Także no pojazd, słuchajcie, dosyć ciekawy, o tyle, że go nie można nigdzie, słuchajcie, znaleźć. Tak naprawdę, nie wiem, napiszcie mi, co się z tym pojazdem stało i dlaczego, gdzie go mogę znaleźć, a jeżeli go nie ma, to, to dlaczego nie ma, bo sam jestem, słuchajcie, aż, aż ciekaw. Fajne tutaj, zobaczcie, jest takie z jakby ze sztachet, z płotu, takie zrobione, nie wiem, jeszcze dodatkowo tutaj obłożony ten pancerz. No, ciekawa konstrukcja. No i cóż, słuchajcie, no niestety, czy ten czołg warto mieć, czy nie warto, nie mam zielonego pojęcia, a jeżeli nawet bym miał pojęcie, to i tak go prawdopodobnie w tej chwili nie dostaniecie, także ci, co go mają, to mogą się pobawić, ci, co go nie mają, mogą tylko popatrzeć e, i ewentualnie sobie pomarzyć. Dobra, słuchajcie, e, taka to właśnie była szybka bitwa na Aufklärung Panterze. Gratki oczywiście dla naszego bohatera mocarnego sto jedenaście. Bitwa no udana, nie ma co ukrywać, bardzo udana. Troszkę statyczna, troszkę taka, powiecie, przestana w jednym miejscu, ale zobaczcie, że efekt końcowy naprawdę bardzo fajny. Także wielkie gratki dla mocarnego. Standardowo życzę i Wam, i sobie jak najwięcej takich bitew, żeby nam się w tą grę jeszcze chciało grać, żeby ona nam przynosiła satysfakcję i radość. Dobra, ja się z Wami żegnam, życzę Wam spokojnego dnia i do następnego. Cześć!